Bardzo dziękuję, że Państwo zechcieliście nas odwiedzić. Taki świąteczny czas i koniec roku dają podstawę do tego, żeby podsumować trochę działań i współpracy, także w obszarze informowania społeczeństwa za Państwa pośrednictwem o różnych rzeczach ciekawych i mniej ciekawych, bo takie też się zdarzają, ludzi, którzy interesują się szpitalem, pacjentów, ich rodziny, ale pewnie i tych, którzy potencjalnie mogliby być naszymi klientami. Ja chcę Państwu podziękować bardzo za tą współpracę w ostatnim roku. Myślę, że zauważyliście, że dużo się dzieje od inwestycji, które realizujemy, po zmiany kadrowe, które następują. Udało nam się namówić na współpracę ze szpitalem wielu nowych fachowców, rozwijamy nowe dziedziny. Myślę, że będzie dużo tematów także w przyszłym okresie, bo nie będziemy, że tak powiem, spoczywać na laurach. Ale takim bardzo ważnym elementem, nad którym pracujemy wspólnie z całym zespołem szpitala, to jest budowa Centrum Matki Zdrowia Dziecka. I tutaj poszukujemy darczyńców, którzy mogliby wspomóc wyposażenie tego centrum. Przypomnę, że centrum budujemy przede wszystkim ze środków unijnych, także samorządu wojewódzkiego. Całość inwestycji to ponad 112 milionów, budowlanka 78. Tutaj będziemy mieli sprzęt, który będzie trwale, że tak powiem, połączony z obiektem za kilkanaście milionów, to głównie rezonans magnetyczny i tomograf komputerowy, ale potrzebujemy bardzo dużo innego sprzętu, wyposażenia i taka fundacja, która staraniem pani profesor Gorczyńskiej, która mam nadzieję będzie kierowała oddziałem onkologii i hematologii dziecięcej, z którą prowadzimy w tej sprawie rozmowy, namówiła fundację DKMS na sfinansowanie wyposażenia oddziału onkologii. To będzie kwota ponad 1 200 000 złotych. Podstawowe wyposażenie, podstawowy sprzęt na ten oddział. Już jesteśmy w trakcie podpisywania umowy, w związku z tym te środki już pozyskamy, będziemy robili zakupy. I jak tylko budowlańcy przekażą nam miejsce w centrum dedykowane pod oddział, będziemy skutecznie to wyposażać. Bardzo dziękuję Fundacji Warto Pomagać, która już uruchomiła bal charytatywny, koncert charytatywny i zbiera pieniądze. Pierwsze środki już tam wpłynęły. Bardzo zachęcam do wpłat na konto między innymi Fundacji Eskulap, która jest posadowiona przy Izbie Lekarskiej w Zielonej Górze. Tutaj także z dopiskiem Centrum Zdrowia Matki i Dziecka można przekazywać darowizny. Mamy dużą grupę darczyńców, których honorujemy też laurami na takim dorocznym balu szpitala, personelu szpitalnego w maju. Tym wszystkim, którzy dołożyli się do tego, żeby w szpitalu szpital wyglądał ładniej, żeby mógł lepiej leczyć, miał więcej dobrego sprzętu, bardzo jeszcze przy tej okazji za Państwa pośrednictwem serdecznie dziękujemy.
Na co wystarczy ten 1 200 000?
To jest, tak jak powiedziałem, pełne wyposażenie oddziałów, podstawowy sprzęt, tak? Czyli łóżka, aparatura przyłóżkowa, aparatura zabiegowa, wszystko to, co będzie służyło pełnej obsłudze małych pacjentów z chorobami onkologicznymi.
Mhm. A WOŚP wycofał się, czy też będzie wspierał?
WOŚP będzie wspierał, jak Państwo wiecie, w tym roku, tak, dedykowany sprzęt, który będzie kupowany przez WOŚP, to sprzęt dla oddziałów chirurgii dziecięcej. I oczywiście tutaj złożyliśmy wnioski o wyposażenie. Pan profesor Zaniew, pan doktor Korczak, który jest przedstawicielem zespołu właśnie chirurgii dziecięcej, takie wnioski opracowali. Ale oczywiście liczymy na wsparcie Owsiaka i jego drużyny na doposażenie w większości oddziałów szpitala. Fundacja WOŚP-u ma tą strukturę jakby ustrukturyzowaną w ten sposób, że właśnie realizują te zakupy, które mieszczą się w tytule kolejnego roku. Ale no, mogę powiedzieć, że w grudniu jeszcze będziemy mieli zamontowany rentgen bardzo wysokiej klasy właśnie od WOŚP-u za ponad 800 tysięcy złotych zakupiony i właśnie trwają prace adaptacyjne pomieszczeń, żeby ten rentgen został w szpitalu zamontowany.
W Centrum Zdrowia Matki i Dziecka, czy...
Nie, tutaj jeszcze w starych obiektach, w budynku, w radiologii.
Mhm. A na jakim etapie są teraz prace z centrum?
No teraz już właściwie elewacja i prace wewnątrz obiektu, prace instalacyjne, tynkarskie. Także to bardzo szybko się posuwa, jak Państwo widzicie, i z zewnątrz, i warto może wewnątrz też obejrzeć. Wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Co mnie bardzo cieszy, bo pozwala nam rytmicznie też wydatkować środki dotacyjne.